Dzisiaj będzie coś, co Wam się naprawdę spodoba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo często, kiedy słuchamy świadectw, to czekamy na coś spektakularnego, na coś, co da nam nadzieję, że naprawdę wszystko jest możliwe, że Pan Bóg robi cuda na ziemi, także dzisiaj. Dlatego posłuchajmy dzisiaj Krzysztofa, który na stronie My Story Me podzielił się swoim świadectwem o tym, jak Bóg uzdrowił go od uzależnienia. Bóg mnie uratował. W moim życiu przed tym ratunkiem pojawił się alkohol i marihuana, a najgorsze dla mnie było uzależnienie od pornografii i masturbacji. Ten nałóg odbierał mi godność i poczucie mojej wartości. To był dla mnie koszmar. Wtedy zacząłem się modlić, aby Bóg mnie od tego uratował, żeby zabrał to ode mnie. Nie radziłem sobie z tym, a jednocześnie niszczyło to moje życie. Tak się stało. Bóg wysłuchał mojej prośby i zabrał to ode mnie. Uzdrowił mnie z tego nałogu, nie był to proces mojego wychodzenia z uzależnienia. Uczynił znacznie więcej, ponieważ zaprosił mnie do tego, abym żył z Nim. Zaprosił mnie do zespołu muzycznego w mojej parafii i w ten sposób wszedł w moje życie oraz zaczął je zmieniać. Uzdrowił wszystkie zranienia, jakie były w moim życiu. Naprawił moją relację z bratem. Zmienił całe moje życie. Pokazał mi, że mnie kocha i jestem Jego dzieckiem oraz to, że On mi wszystko wybacza. Pokazał mi, że niezależnie od tego, jak nisko kiedyś upadłem, to On mnie z tego wszystkiego podnosi i nie rezygnuje ze mnie. Teraz żyję tym na co dzień. Nadal pojawiają się momenty, kiedy grzeszę, upadam, doświadczam tego, że jestem słaby, a On cały czas utwierdza mnie w tym, że wszystko mi wybacza i mnie kocha. Chciałbym Cię zaprosić do tego, żebyś spotkał się z miłosiernym Ojcem, którym jest Bóg, i otworzył się na Jego miłość i miłosierdzie. On może działać w Twoim życiu tak samo, jak działa w moim, jeśli tylko Mu na to pozwolisz, jeśli chcesz.
Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej: Raduj się, przez którą jaśnieje radość. Raduj się, dla której klątwa odpuszczona. Raduj się, która Podnosisz z upadku. Raduj się, która od łez uwalniasz Ewę. Raduj się, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Raduj się, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Raduj się, bo jesteś tronem Króla. Raduj się, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Raduj się, gwiazdo słońce nam ukazująca. Raduj się, łono boskiego wcielenia. Raduj się, przez którą stworzenie się odnawia. Raduj się, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Raduj się, oblubienico dziewicza.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.